Cześć, witajcie w moim kolejnym internetowym przedsięwzięciu. Rozpoczynam kolejny duży projekt, który na bieżąco będę relacjonował. No i właśnie tym filmem chciałbym zrobić takie wprowadzenie, powiedzieć Wam zarówno o samym projekcie, jak i o historii tego miejsca, które jest dla mnie wyjątkowe. Pozwólcie, że będę się trochę wspomagał taką małą ściągą, bo przygotowałem sobie wszystkie założenia, które chciałbym, wszystkie informacje, które chciałbym Wam tutaj przekazać. Podzieliłem je na takie cztery krótkie działy, czyli historia tego miejsca, założenia projektu, to na jakim jesteśmy w tej chwili etapie, no i krótkie plany na przyszłość. A więc proszę posłuchajcie, bo jest to dla mnie naprawdę bardzo, bardzo ważna historia. No i pokrótce chcę Wam ją przedstawić i już naświetlić, jak to takie tutaj w tej chwili widoczne ściernisko niebawem zmieni się w coś naprawdę fajnego. Także zapraszam do tej krótkiej historii. Historia tego miejsca, czyli jak to wszystko rozpoczęło się, skąd ta cała historia i dlaczego tutaj dzisiaj jestem. A więc wszystko rozpoczęło się mniej więcej 3 lata temu. Z tamtym okresem wiążą się dla mnie naprawdę bardzo, bardzo cenne wspomnienia. No i właśnie jedno z nich jest jakby tutaj związane z tym miejscem. Wówczas, będąc gdzieś tutaj w okolicy, znalazłem ogłoszenie o tej działce, o tej posesji, na której w tej chwili jesteśmy. A w ogóle tylko wspomnę, że pochodzę tutaj z niedalekiej miejscowości zlokalizowanej niedaleko, jakieś 20 km. No w każdym bądź razie, będąc tutaj w tej miejscowości, gdzieś tam udało się natrafić na ogłoszenie o tej nieruchomości. No wówczas już jakby pojawiły się pierwsze pomysły. Początkowo miał być to taki typowo letniskowy domek, a więc tak to się wszystko rozpoczęło. Wspomnienia, plany, to wszystko było takie bardzo, bardzo radosne, a więc jakby w głowie zaczęło się to wszystko układać. Później na około 2 lata zostało zawieszone. W międzyczasie budowany był inny ogród, z którym również mam przyjemne wspomnienia. Tutaj kilka kadrów, zobaczcie, jak to wyglądało, a więc ten pomysł na jakiś czas został odłożony. No i mniej więcej pół roku temu udało się do niego wrócić. Te wszystkie plany odżyły, a więc pojawił się już w trochę takiej zmodyfikowanej formie. Natomiast wróciłem do tego, aby tutaj powstał dom, już taki typowy, całoroczny, mieszkalny, drewniany i właśnie z takimi widokami, jak tutaj możecie widzieć. Mniej więcej 2 miesiące temu te pomysły zaczęły już się krystalizować, rozpoczął się cały proces projektowy. To wszystko oczywiście gdzieś tam w głowie się powoli układało, dojrzewało, no i mniej więcej W ciągu tych 3 lat, jak wspomniałem, ta droga od tego pierwszego zaciekawienia tą działką doszła do tego, kiedy zacząłem to powoli realizować. Założenia projektu, czyli co tak naprawdę tutaj będzie się działo, a więc po kolei. Całe przedsięwzięcie nazwałem Krok po kroku zbuduj swój dom i ogród, a więc właśnie w takich najdrobniejszych szczegółach, w odcinkach zarówno filmowych, jak i opisowych na mojej stronie będę relacjonował całe to przedsięwzięcie związane właśnie z budową domu i budową ogrodu. Do całego projektu udało mi się zaprosić kilka naprawdę świetnych osób, kilka fajnych firm, które wspomogą mnie w tym całym przedsięwzięciu. No i myślę, że gwarantuję to chociażby to, że efekty będą bardzo, bardzo fajne. Zdecydowałem się na drewniany, niewielki domek, który będzie tutaj dziełem, będzie wykonany przez WG Partners, a więc jednego z moich tutaj partnerów tego projektu, konkretnie Maćka. Bardzo, bardzo sympatyczny człowiek, z którym już mam przyjemność od pewnego czasu współpracować właśnie przy realizacji tego typu drewnianych domów. No i zdecydowałem się na projekt Classic Barn, czyli niewielki drewniany domek, ale bardzo funkcjonalny, o nowoczesnej stylistyce, a więc no, na pewno ładnie tutaj również wpisze się w tą lokalizację. Drewniany, o powierzchni zabudowy 35 m² i z takim niewielkim użytkowym poddaszem. A więc projekt Classic Barn. Do tego cała posesja, ma być to naturalistyczny, taki swobodny ogród, również wpisujący się właśnie w ten tutaj górski krajobraz. Dużo takich lekkich nasadzeń, traw ozdobnych czy chociażby głazów, chociaż to wszystko z taką nutą nowoczesności, a więc również no myślę, że sprawdzi się bardzo dobrze. Wykonawcą tego wszystkiego będzie również zaprzyjaźniona moja firma Quercus Mikołajczyk, a więc kolejny partner tego projektu, więc gwarantuję to, że na pewno będzie ciekawie. Do tego planujemy tutaj taką mini strefę spa, a więc tak, aby można było tutaj naprawdę komfortowo i przyjemnie spędzać czas. To kolejny z partnerów tego projektu, Center Spa, Krzysiek, również mój bardzo dobry znajomy, a więc także gwarantuję to powodzenie tego przedsięwzięcia. No i jakby nad tym wszystkim taką klamrę zaciąga ta piękna okolica i myślę, że to tło, w którym się znajdujemy, to również jest jakby gwarancją tego, że to wszystko będzie naprawdę bardzo ciekawe, no i takie dobrze wpisane w to otoczenie.
Gdzie jestem w tym momencie? Proces rozpoczął się, tak jak powiedziałem, około 2-3 miesiące temu. No i w tej chwili działania skupiają się na projekcie, tak aby właśnie ten wspomniany projekt budynku Classic Barn zaadaptować tutaj do tej działki, do tego miejsca. No i tutaj jest to rolą Tomka, kolejnego mojego partnera, Tomasz Grębski, pracownia architektoniczna, naprawdę również przemiły człowiek, bardzo kompetentny, a więc on właśnie trzyma tą pieczę nad tym całym projektem, więc w tej chwili właśnie na tym etapie jesteśmy. Kiedy nagrywam ten film, to na stronie już jest kilka wpisów właśnie takich opisujących te kroki, które do tej pory przeszliśmy. No i właśnie jednym z nich jest to, o czym jakby tutaj, nad czym pracujemy wspólnie z Tomkiem. Oczywiście, aby to wszystko zrealizować, potrzebne są również działania geodety. No i tu kolejny mój partner, Mariusz, pracownia geodezyjna. On tutaj już na tej działce był, wykonywał pomiary. Powstaje w tej chwili tak zwana mapa do celów projektowych. No i ta mapa będzie przekazana właśnie Tomkowi, architektowi, i na niej będzie zlokalizowany ten budynek. Budynek, jak wspomniałem, to będzie dzieło Maćka, WG Partners, więc no jestem spokojny, że to wszystko będzie dobrze. No i jak jesteśmy tutaj jeszcze w tym miejscu, wspomnę tak krótko o partnerach, którzy będą jakby w dalszym toku tutaj tej inwestycji. Przygotowałem sobie krótką, krótką ściągę, a więc będą tutaj gnejsy.pl, czyli właśnie piękne kamienie, takie naturalne, gnejsowe głazy, więc myślę, że będzie ciekawie. Brukbed, trochę tych elementów nowoczesnych do tego projektu ogrodu przewidujemy, a więc właśnie takie betonowe, nowoczesne materiały, kompleks market, drewno, no bo planujemy tarasy i również właśnie takie trochę skręt w tą naturę, gardena, czyli różnego rodzaju tutaj systemy nawodnieniowe, NAK, który będzie nas wspomagał narzędziami podczas budowy tego przedsięwzięcia, Avant, Grillo, a więc maszyny do budowy ogrodu mniejsze, większe, no i również będą przydatne. Center Spa, wspomniałem o tej strefy spa, no i Firefly, takie efektowne paleniska, aby można było tutaj również miło i tak sympatycznie spędzać ten czas. A więc to jest grupa osób, którymi i firm, marek, którymi udało mi się tutaj otoczyć, których udało się zaprosić do tego przedsięwzięcia, a więc w toku właśnie całych tych relacji będziecie widzieli co, na jakim etapie i z czego będziemy tak naprawdę korzystać. No i w podsumowaniu tej krótkiej mojej opowieści, bo być może właśnie cały czas Was intryguje, po co ta butelka, a więc krótkie takie pomysły na to, co tutaj jeszcze w międzyczasie zostało wymyślone. Ja pozwolę sobie właśnie na szczęście otworzyć, zrobić taki symboliczny toast. No myślę, że tutaj to się trochę tutaj być może jadąc wzruszyło, więc może wyszczelić, zobaczymy. W każdym bądź razie pomysł cały czas ewoluuje od tego przedsięwzięcia początkowego, czyli budowy tego drewnianego domku i naturalnego ogrodu. Poszedłem w stronę taką dalszą, również od niej od wielu, wielu lat myślałem, aby stworzyć taki swój mały ogród pokazowy, własny taki ośrodek. No i w tym wypadku będzie to właśnie ośrodek kilku domków wypoczynkowych, do których będę Was również zapraszał. Domki będę wynajmował. To wszystko będzie wpisane właśnie w ten krajobraz, wpisane w tą działkę, którą już posiadam, oraz jeszcze jedną, którą tutaj obok jakby w tej chwili udało mi się również nabyć. No i to wszystko stworzy taką osadę z ogrodem na ty, właśnie klimatyczną, komfortową, połączoną z tą strefą spa, a więc myślę, że będzie tutaj bardzo miło ten czas spędzać. No i mam nadzieję z Wami się spotykać i jakby spędzać ten czas na rozmowach chociażby o ogrodach. A więc ten symboliczny toast, to wszystko jakby tutaj również chciałbym w tym miejscu podziękować osobom, które są w to zaangażowane, osobom, od których to się wszystko zaczęło. Myślę, że ci, którzy oglądają, wiedzą, o kogo chodzi, dlatego z tego miejsca dziękuję tym, którzy, jak powiedziałem, angażują się, pomagali mi na wszystkich etapach, które do tej pory i które przed nami. A więc otwieramy. O, nawet udało się bez wielkich strat. No i symboliczny toast, który wzniosę sam, a drugi kieliszek jest dla tych wszystkich, którzy przyczynili się do tego, że jesteśmy w tym miejscu i do tego, no, że powstał w ogóle ten pomysł i że już jakby rozpoczął się realizować i mam nadzieję z powodzeniem się zakończy. A więc wasze zdrowie, zdrowie również wszystkich was, którzy to oglądacie, którzy kibicujecie moim poczynaniom, no, szeroko pojętym w internecie i również temu projektowi. W opisie filmu oczywiście zostawiam link do projektu na blogu, tam to wszystko będzie na bieżąco relacjonowane. No i tutaj także w odcinkach. A więc tyle takim szerokim tytułem wstępu. Mam nadzieję, że dobrnęliście tutaj do tego etapu. A więc wasze zdrowie, trzymajcie kciuki i mam nadzieję już na przełomie roku być może zaprosić Was tutaj właśnie do osady, zielonej osady z ogrodem na ty. Tak więc do zobaczenia, dzięki za uwagę. Cześć.